Cześć kochani, ostatnio przy okazji robienia zakupów w centrum handlowym pomyślałam, że dobrze byłoby jeszcze przed świętami nagrać dla Was coś przydatnego i uznałam, że nagram dla Was 5 pomysłów na prezent dla niej na ostatnią chwilę. Zazwyczaj osoby zapracowane i zakręcone robią prezenty na ostatnią chwilę i bardzo często brakuje już czasu na zakupy online, ponieważ boimy się, że coś nie dojdzie na czas, więc zostaje nam wizyta właśnie w centrum handlowym, gdzie jest dużo rzeczy do wyboru, ale też chcemy te zakupy zrobić w miarę w szybkim czasie. Nie mamy czasu, żeby chodzić po sklepach, latać, więc właśnie pokażę Wam 5 prezentów takich optymalnych, uniwersalnych, które znalazłam, które nie rozwalą Wam portfela, a osoba obdarowana powinna być zadowolona, więc jeżeli szukacie prezentu na ostatnią chwilę, to zapraszam do dalszej części. Pierwszym sklepem, jaki odwiedziłam w celu poszukiwania takiego uniwersalnego prezentu dla kobiety, była oczywiście Sephora i w Sephorze znajdziecie różnorodne prezenty, zależnie od swojego budżetu, jak i od tego, na ile znacie osobę, którą chcecie obdarować, ponieważ kiedy znacie ją na wylot, wiecie, jakiego zapachu używa, jakiej pielęgnacji używa, jakie kosmetyki już ma, jakich nie ma, albo jakie jej się marzą, to wtedy nie ma problemu, możecie trafić spokojnie z prezentem, w zależności od tego oczywiście, jaki macie budżet. Natomiast problem się zaczyna wtedy, kiedy nie macie pewności, jakie kosmetyki ona już ma, żeby czegoś nie zdublować, albo totalnie nie wiecie, jaki zapach lubi, albo czego używa do pielęgnacji twarzy. I wtedy robi się właśnie problem i wybrałam jeden produkt, który jest bardzo uniwersalny i sprawdzi się praktycznie dla każdej dziewczyny. I jest to, tutaj mam zapakowany, ponieważ w Sephorze jest o tyle fajna sprawa, że kiedy kupujecie rzecz na prezent, to oni za darmo pakują go w jakieś ładne pudełeczka. I to, co tutaj w środku mam, to beautyblender, oryginalny beautyblender, który jest tak uniwersalną rzeczą, że z nim nie możecie się pomylić, ponieważ osoby, które jeszcze go nie miały, na pewno o nim kiedyś słyszały i chciałyby go spróbować, ale zawsze nie chcą wydać tyle pieniędzy, żeby go kupić, bo zawsze są jakieś inne ważniejsze rzeczy, a osoby, które go stosują i go polubiły, prędzej czy później będą musiały kupić nowy. Więc jest to taki najuniwersalniejszy prezent w miarę okej budżecie, ponieważ on bez promocji kosztuje chyba 69 zł, ale bardzo często w Sephorze są promocje minus 20%.
Więc tak, to jest moim zdaniem najbardziej uniwersalna rzecz, ponieważ albo dziewczyny chcą go spróbować i sprawdzić na swojej skórze, czy on faktycznie tak dobrze działa, albo prędzej czy później będą musiały po prostu kupić nowy, bo stary się zużyje, także z tym na pewno się nie pomylicie. Kolejnym sklepem, który odwiedziłam, był oczywiście Empik i jeżeli chodzi o Empik, to tam również znajdziecie wiele pomysłów na prezent, w zależności od tego, czym interesuje się obdarowana osoba. Natomiast ja wybrałam tutaj takie dwie rzeczy, które wydają mi się najbardziej uniwersalne. I jest to kalendarz. Kalendarz w formie takiego dość solidnego zeszytu. I taki kalendarz kosztuje 54,99. Ceny są różne, ale zazwyczaj przewyższają powiedzmy te 50 zł. I zazwyczaj na kalendarze żal nam wydać 50 zł i fajnie, kiedy dostaniemy właśnie taki kalendarz porządny w prezencie, bo zazwyczaj kończy się na tym, że kupujemy jakiś tańszy i potem nie jesteśmy z niego zadowolone, a kalendarz jest na cały rok, więc to jest super. I wybrałam tutaj jeden, on jest super, ponieważ on się otwiera, więc jest zamykany i nic tutaj się nie niszczy, kartki się nie niszczą przy przechowywaniu. On jest zamykany, bardzo ładny wzór, taki pastelowy watercolor. Ja ostatnio bardzo lubię takie tematy. I oczywiście w środku bardzo dużo miejsca, bardzo pojemny i akcenty stronicowe właśnie w temacie watercolor. Bardzo fajny, są różne wzory, więc możecie tutaj totalnie wybrać coś pod siebie, ale kalendarz moim zdaniem jest zawsze dobrym pomysłem, bo każdy go potrzebuje. Dziewczyny mają w dzisiejszych czasach naprawdę wiele zajęć, więc to się na pewno przyda. A kolejną rzeczą, którą znajdziecie w Empiku albo w innych księgarniach, jest dobra książka. I dobra książka jest zawsze dobrym pomysłem na prezent. I oczywiście polecam Wam książki Charlesa Duhigga, o którym mówiłam w ostatnich ulubieńcach roku 2016, które były niekosmetyczne, więc to Wam serdecznie polecam. Ale polecę Wam jeszcze jedną pozycję, która mnie zaciekawiła ostatnio bardzo. Nazywa się ona Damskie Laboratorium – Przepisy na domowe kosmetyki. Z racji tego, że mam tak wiele widzek, które interesują się naturalnymi kosmetykami, a w szczególności tymi robionymi ręcznie, które możecie zrobić same w domu, to jest świetna pozycja, jest pięknie wydana, jest tutaj bardzo dużo wiedzy podanej w bardzo prosty sposób, więc takie dwa w jednym. Natomiast jest tutaj również 50 przepisów na ręcznie robione kosmetyki i to jest fajne, jeżeli właśnie lubicie robić kosmetyki w domu, albo jeżeli chcecie zrobić Na prezent komuś ręcznie robiony. Taki prezent ręcznie robiony zawsze jest w większej cenie niż taki kupiony, więc to jest świetna pozycja. Angelika Gumkowska, która jest autorką tej książki, jest z wykształcenia chemiczką, więc wie, o czym mówi i podaje to, tak jak mówiłam, w bardzo prosty sposób, więc książka jest bardzo lekka, zrozumiała i bardzo przydatna dla osób, które interesują się właśnie tym tematem. I wiem, że wiele z Was, moich widzek, właśnie lubi domowe kosmetyki ręcznie robione, więc jedna z tych książek poleci do Was w rozdaniu. Jedyne, co musicie zrobić, to oczywiście być subskrybentem mojego kanału i napisać coś w komentarzach. Możecie napisać obojętnie co, ze wszystkich komentarzy wybiorę jeden, który wylosuję i do którego poleci właśnie ta książka, więc jeżeli temat Was ciekawi, interesuje, chcecie ją przeczytać, to zapraszam do wzięcia udziału. Jeżeli macie do przeznaczenia na prezent większy budżet, to jednym z najuniwersalniejszych prezentów moim zdaniem w dzisiejszych czasach zarówno dla kobiety, jak i dla faceta jest powerbank. Wszyscy mamy telefony z ogromnymi wyświetlaczami, które wyładowują się w momencie, a w dzisiejszych czasach bardzo często nie możemy sobie pozwolić na to, żeby nasz telefon się wyładował, bo pracujemy w internecie, musimy mieć stały dostęp do telefonu itp. itd. I kiedy nie mamy czegoś takiego pod ręką, a telefon nam się wyładuje, to jest jedno wielkie szukanie kontaktu i brak czasu na to, żeby siąść i ten telefon podładować. Więc coś takiego pod ręką to jest naprawdę zbawienie. Ja tutaj akurat mam powerbank firmy Xiaomi, który kupiłam na internecie, online. Natomiast kiedy pojedziecie do Saturna czy MediaMarktu, to tego jest tam pełno. Jedyne, na co patrzcie, to oczywiście pojemność. Czym większa, tym lepiej, ale tym większa cena. To jednoznaczne. Natomiast w przypadku robienia prezentu dla kobiety sprawdźcie też, czy ten powerbank nie jest zbyt ciężki, ponieważ kiedy kobieta w torebce nosi wszystko, kolejna cegłówka do takiej torebki robi różnicę i czym lżej, tym lepiej. Ja tutaj akurat mam 20 tysięcy miliamperogodzin, ale mniejszy oczywiście powerbank równa się mniejsza waga, więc na to też patrzcie i moim zdaniem jest to jeden z najlepszych prezentów w dzisiejszych czasach i z nim się nie pomylicie. Jeżeli wiecie, że osoba, którą chcecie obdarować, nie ma takiego urządzenia, to to jest na pewno coś, z czego się ucieszy i będzie na pewno korzystać. Ostatni pomysł na prezent polecam Wam w momencie, kiedy totalnie nie wiecie, co kupić, albo nie macie czasu na latanie po sklepach, chcecie kupić coś w 5 minut i chcecie mieć pewność, że nie będzie to pusty prezent, który będzie leżał w kącie, ale że osoba, która go dostanie, z niego skorzysta. I mowa tutaj o kartach podarunkowych. Ja tutaj mam akurat kartę firmy Zara za stówkę, która jest zapakowana w W torebce, w ładnym pudełeczku, idealnie na prezent. I tutaj wystarczy wiedzieć, z jakiego sklepu lubi korzystać dana osoba i w tym sklepie kupić jej właśnie kartę podarunkową. I w tym momencie ona sobie pójdzie, kupi co chce albo dołoży do czegoś droższego i zawsze będzie zadowolona, a Wy będziecie mieli pewność, że kupicie jej coś przydatnego, więc to jest świetny prezent. Ja akurat kupiłam kartę podarunkową firmy Zara dla mojego męża, ale również możecie kupić kartę podarunkową do Smyka, kiedy robicie prezent rodzicom jakiegoś dziecka, albo do innego sklepu odzieżowego, albo również do Sephory, jeżeli nie wiecie, jaki kosmetyk wybrać. Mogę się założyć, że każda kobieta, zarówno kobieta, jak i facet z takiej karty podarunkowej się na pewno ucieszą. I to tyle w temacie 5 uniwersalnych prezentów, które znajdziecie na ostatnią chwilę w centrum handlowym. Mam nadzieję, że ten temat Wam się przyda, że skorzystacie z tych pomysłów na prezent i przypominam też o rozdaniu, o którym mówiłam wcześniej. Na komentarze czekam przez tydzień, możecie pisać cokolwiek chcecie, wybiorę jeden i będzie to taki poświąteczny prezent ode mnie dla jednej z Was. Bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego, trzymajcie się.